Uczestnik ślubu od pierwszego wejrzenia ma dość. Nie ma cienia szansy. 11. edycja programu Ślub od pierwszego wejrzenia zbliża się do emocjonującego finału. Uczestnicy wciąż mają czas, by podjąć decyzję o przyszłości swoich małżeństw, jednak niektórzy już teraz otwarcie mówią o swoich odczuciach. Krystian Plak w najnowszym odcinku nie ukrywa, że nie widzi możliwości porozumienia się ze swoją żoną, Kają Tokarską. Jak przebywamy razem, to ona mnie drażni swoją obecnością, stwierdził. Co doprowadziło do takiego stanu? W 11. edycji Ślubu od pierwszego wejrzenia Krystian, 30-latek ze Zgierza, został dobrany w parę z 28-letnią Kają z Torunia. Początkowo wydawało się, że eksperci trafili w dziesiątkę, oboje sprawiali wrażenie zadowolonych z dopasowania. Kaja szybko zdobyła sympatię widzów swoją energią, szczerością i dojrzałym podejściem do relacji. Jednak z czasem różnice między małżonkami zaczęły się uwidaczniać. Ślub od pierwszego wejrzenia. Krystian ma już dość Kai. W 12. odcinku eksperymentu widać, że ich relacja znalazła się w krytycznym momencie. Krystian otwarcie mówi o frustracji związanej z codziennym życiem z Kają. Nie mogę włączać prania o tej godzinie, nie mogę zmywarki wstawiać, bo jej przeszkadza, bo ona ma migreny. Nie wyobrażam sobie, jak dziecko by płakało. Wyznał przed kamerami. Krystian posunął się jeszcze dalej, przyznając, że nie widzi już żadnych szans na porozumienie z żoną. Po prostu swoim zachowaniem, jak przebywamy razem, to ona mnie drażni swoją obecnością, powiedział przed kamerą. Podczas wspólnego obiadu w restauracji napięcie między małżonkami było wyraźnie widoczne. Krystian unikał rozmowy z Kają, a gdy przyszło do uregulowania rachunku, postanowił nie płacić. Jak wyjaśnił, to on dotychczas ponosił większość kosztów związanych z jedzeniem i zakupami, a teraz oczekiwał, że to Kaja przejmie inicjatywę. Ja nie jestem sponsorem. Nie zapłaciłem tylko dlatego, bo powiedziałem koniec. Skończyło się. Nie chcę jej zgnoić, u gwiazdka upić, że to jest jej wina. Nie chcę tego. Ja po prostu opowiadam o swoich odczuciach i ja nawet nie mam cienia szansy, żebym z tą osobą zbudował jakąkolwiek relację związku, podsumował Krystian.
Czy małżeństwo Krystiana i Kai ze Ślubu od pierwszego wejrzenia da się jeszcze uratować? Sytuacja między Kają a Krystianem wydaje się coraz bardziej napięta. Czy mimo różnic i narastających konfliktów uda im się znaleźć wspólny język i uratować relacje? Odpowiedź na to pytanie poznamy w kolejnych odcinkach programu. Jedno jest pewne, finał tej edycji zapowiada się wyjątkowo emocjonująco.